Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj pieczemy świąteczne ciasto, a bardziej konkretnie świąteczny keks z dużą ilością bakalii. Był czas, że nie lubiłam keksów, ale potem okazało się, że wszystko jest kwestią doboru właśnie bakalii. A sekret tkwi właściwie w wyborze tych, które lubimy, na przykład rodzynki, żurawina, skórka pomarańczowa lub cytrynowa oraz siekane orzechy. To mój ulubiony zestaw. Obecnie podmieniam mąkę na mąkę orkiszową i taki keks smakuje mi najbardziej. Ten właśnie nagrywałam. Mam nadzieję, że i Wam się spodoba. Jeśli tak, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam. Najpierw bakalie. Mam tu sto gramów rodzynek, sto gramów żurawiny, sto gramów kandyzowanej skórki pomarańczowej i sto gramów orzechów. U mnie mieszanka różnych, mogą być oczywiście dowolne ulubione. Rodzynki czasem podmieniam na drobno posiekane daktyle bez pestek. Dzisiaj jednak rodzynki. Jeśli trzeba je posiekać, to siekam, tak drobno jak chcę mieć je w cieście. Ja zwykle siekam tylko orzechy, jak widzicie. Skórka pomarańczowa tak czy tak jest już posiekana, a rodzynki i żurawinę lubię dawać w całości. Ja siekam je blenderem, tak dość trochę je rozdrobnię, tylko nie na taką kompletną mączkę, coś takiego, jak widać. Takie akurat lubię w tym cieście. Jeśli chcecie siekać grubiej, spokojnie można na przykład nożem na desce. Wszystkie bakalie wsypuję do miski, orzechy, rodzynki, żurawina i skórka. Od razu dodaję czubatą łyżeczkę mąki, tej samej, którą będę brała do ciasta, i starannie mieszam, obtaczając je w mące. Odstawiam na bok. I teraz ciasto. Najpierw mąka, odmierzam ją pięćset gramów i przesiewam przez sito, tym samym ją spulchniając. Można sięgnąć po mąkę pszenną lub orkiszową. Dzisiaj biorę jasną orkiszową typ siedemset. Kiedyś brałam pszenną, teraz z orkiszową dużo bardziej mi smakuje i taką rekomenduję. Przesiana mąka, odstawiam na bok. I teraz będę potrzebowała cztery jajka. Rozdzielam je na białko i żółtka. Tak, żeby do białka nie dostał się ani skrawek żółtka, bo wtedy piana się nie ubije. Ubijam je teraz na sztywną pianę. Ubijam od razu w misce, w której będę robić ciasto, więc miskę sięgam taką dość dużą, by wygodnie się później to wszystko mieszało z bakaliami. Dobra, piana ubita, sztywna jak widać. I teraz wsypuję cukier, trzy czwarte szklanki i nadal ubijam, aż piana stanie się lśniąca. Idzie to w sumie raz, dwa, tak to wygląda. I do tak przygotowanej piany dodaję teraz żółtka, wszystkie cztery. I krótko miksuję, tylko do połączenia. To ma być nadal pulchne. I do tych ubitych na puszysto jajek dodaję przesianą mąkę, proszek do pieczenia, jedną czubatą łyżeczkę, szczypcę soli. Dolewam albo roztopione masło, albo olej. Zwykle daję przestudzone roztopione masło, ale dziś robię eksperyment i podmieniam na szklankę oleju roślinnego, u mnie rzepakowy, i wlewam jedną szklankę. Jeśli masło, to dwieście gramów. Jedną czwartą szklanki mleka i ekstrakt waniliowy. Ja daję domowy, mniej więcej jedną łyżkę. Jeśli aromat do ciast, no to oczywiście troszkę mniej. I całość teraz delikatnie mieszam łyżką, łopatką lub mikserem na najniższych obrotach.
Jeśli mikserem, to naprawdę delikatnie, bo zbyt długie miksowanie może sprawić, że ciasto po upieczeniu będzie zbite. Zatem krótko, tylko do połączenia składników i powstania ciasta. Ja zwykle ryzykuję i robię to mikserem na wolnych obrotach, tak to wygląda. I teraz dokładam tu przygotowane bakalie. Jeszcze sprawdzam palcami i jeśli trzeba, rozklejam ewentualnie zlepione owoce, po czym wsypuję je do ciasta i delikatnie, krótko mieszam, łącząc je z ciastem i równomiernie w nim rozprowadzając. To już absolutnie nie mikser, tylko łyżka lub łopatka. Jeśli biorę mąkę pszenną, to ciasto jest takie bardziej płynne niż to, co tu widzicie, ale tak jest ok. Przekładam je teraz do wyłożonej papierem do pieczenia keksówki, wyrównuję i na koniec natłuszczonym nożem robię nacięcie po środku ciasta, wzdłuż dłuższego brzegu jadąc, tak po środku. Tak przygotowane wstawiam do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez około pięćdziesiąt minut. A tak naprawdę do suchego patyczka, więc pod koniec trzeba po prostu sprawdzać. Czas pieczenia zależy od piekarnika i pamiętam sytuację, że kiedyś, nie u siebie, piekłam je przez ponad sześćdziesiąt minut bodajże. W takiej sytuacji można przykryć blaszkę kawałkiem folii aluminiowej, by na przykład ciasto za bardzo się nie zrumieniło od góry. Z uwag dodam jeszcze, że lepiej piec je na dolnej półce piekarnika, bo pieczone zbyt wysoko może się szybciej przesuszyć z wierzchu i potem mimo tego nacięcia od góry może na przykład bardziej popękać. Moje piekło się pięćdziesiąt pięć minut i wygląda tak. Wyjmuję i zostawiam, aż ostygnie. Ja zwykle daję mu kilka minut na odpoczęcie, po czym wyjmuję z papierem z blaszki i zostawiam na raszce, ruszcie, aż całkowicie ostygnie. No i tu już ostudzone, pachnie wspaniale. I teraz decyzja: lukier, polewa czekoladowa czy nic. Ja najbardziej lubię to ciasto, tak jak teraz widać, ogrom bakali w środku w zupełności mnie satysfakcjonuje, ale część rodziny lubi z lukrem i skórką, więc salomonowym rozwiązaniem u mnie jest przekrojenie ciasta na pół i jedną połówkę zostawiam bez niczego, a drugą lukruję. Przepis na lukier podawałam w osobnym przepisie, podlinkuję go rzecz jasna, ale to może być dowolny ulubiony lukier. Ja wybrałam lśniący i gładki lukier waniliowy. Będzie się pięknie prezentował na tym keksie. Lukruję zatem, posypuję kandyzowaną skórką pomarańczową i zostawiam do zastygnięcia. No i tu już gotowe. Ja oczywiście już spróbowałam i wiem, że ciasto świetnie smakuje. Co do podmiany masła na olej, eksperyment zaliczam do bardzo udanych, też jest pysznie, ale ciasto ma nieco inną strukturę i nie wiem, czy umiałabym wybrać. Obie wersje mi smakują. Trzeba więc chyba wykonać obie i później porównać samodzielnie, bo ja tutaj akurat w tym zakresie nie pomogę. Dobra? No i tak wyglądałoby to bez lukru. Tu przekrojone. Widać, że bakali moc i ciasto aż wzywa do pierwszego kęsa. Pachnie naprawdę wspaniale. A tu oba warianty, z lukrem i bez lukru, i przyznam, że oba wyglądają kusząco. Zobaczymy, która połówka pierwsza zniknie. W każdym bądź razie wybierzcie swój wariant zdobienia i koniecznie podzielcie się wrażeniami, to znaczy jak Wam ten keks smakował. To nasz ulubiony, więc mam nadzieję, że i Wam przypadnie do gustu. Smacznego!